Wstajesz, Mike, bo ja się już nudzę, jestem taka zmęczona. To możesz długo spać, bo już je, jeszcze jest niedziela. Wolne, długo wolne i wolne. No ale ja chcę grać. Przestań z tym graniem na swoim telefonie, bo będziesz miała znowu ten tak pod, pod oczami fioletowe i będzie, będziesz taka zmęczona, że aż nie pójdziesz do szkoły. Ale ja... A, błagam cię. Nigdy mnie oczy słodkie nie przepuszczą, bo też okropnie wyglądasz. Idź sobie na miasto, które jest dobre, a nie takie walnięte. Bo ty musisz zawsze mówić, że ja nie muszę iść do, do miasta. A ja mogę iść, kiedy chcę, bo lubię miasto. Troszeczkę byłyby coś zagrożone. Przestań kłamać takie... Po prostu przestań kłamać, bo to jest w ogóle nieładne. W ogóle nieładnie się to mówić, bo tak smutno jest w ogóle, jak tak się mówi kłamstwa. Okej, ja wychodzę. Ty zaczekaj! Nie, nie zaczekam. No, no, no po prostu jest taka jakaś pancia, taka w ogóle ma jej pancia i Luna. Nie jestem pancią żadną, tylko mam na imię Luna Szowińska. Ja. To jest miasto. O, dzień dobry pani. Pani jest fajna to torebka. Dobrze, ale niech pani się obejdzie, bo ja muszę przejść. O Boże, jest pan złodziej. Żartowałam to powiedzieć. Niech pani uważa. Ale to są dzisiaj wielkanocny, bo wielkanocny. Wielkanocna dzisiaj jest. Co to za dziewczyna, która mnie zawsze bije? Kiedy jest Wielkanoc? Bo bije kiedy jest Wielkanoc, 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 Wielkanoc. Kiedy mój wnuczek pójdzie na Wielkanoc, to się cieszy jak cieszy. Jak w ogóle jak kieszeczek z kapturkiem. Eee. Pani siedzi sobie na ławkę. E, co ty powinna powiedziała? E, nic, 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 nic. Idę sobie do pani takiej, który jest bardzo ładny. Swoją szefową. Dobra. Dzień dobry, proszę panią szefową. Dzień dobry. A co z kim pani rozmawia? Ale niech pani się odejdzie. Dobrze. Co to za wielka rura? Co ona tu robi? Eee... O matko, pomocy, ratunku! Niech ktoś mi pomoże! Wystartuję. Raz, dwa, trzy. Aaa, pomocy, ratunku! Niech mi... Ty. Tak, jest ta rakieta moja. Zbudowałam rakietę. Ale po co pani zbudowała rakietę, żeby ktoś wsiadł, a pani przerakiety? Bo lubię rakiety, rakiety są fajowe i koniec. Kiedy mogę zawsze lecieć w rakiety, bo tak dlatego, żeby lecieć, lecieć i lecieć, żeby było fajnie leciąc. Ale pani, niech pani zburzy tą w ogóle tą yy, Jak to- A rakieta. I ta rakieta nie będzie już potrzebna, żeby kogoś włożyć i wylecieć. I ni- niech pani się z nią nie ściga, bo ona zepsuje się i będzie kropka, wybu- wybuchnie miasto. Dobrze. A! Wie co pani zrobiła ogromnego tylko... Jezu. Pani coś... To pani coś w głowie się pokręciło. Nie. Nie pokręciło.